Tak naprawdę ja lubię z tobą rozmawiać, bo zauważyłeś, że po każdej twojej wizycie potem się spotykamy i mówimy obaj, cholera, obaj nie powiedzieliśmy wszystkiego, o co chcieliśmy się zapytać.
Nie da się, misiek zagada.
Nie, ja właśnie... Dzisiaj to bez szans.
Dzisiaj wyszedł.
Masz...
Mówicie, ja nie chciałem wejść. Tutaj pan od kamery mówi, już, chodź tu, dawaj, włazić tu, tam mnie wypychają.
A ty mówisz, nie, nie weźmiecie mnie.
Ja mówię, nie, nie, żona mówi, idź, bo już obiecałeś. A ja mówię, no ale tam nie ma po co wchodzić, wiesz. No, zrobiłeś show, wiesz, fantastyczny zresztą.
Nie, ale ja go... Ale ja go tak pomontuję, że wyjdzie melepeta.
No ja, ja mam nadzieję, stary.
No, Czarek, to my jesteśmy kumplami.
Przecież no, inaczej się umawialiśmy, no.
Dobrze, nie, bo ty masz o sobie, nawet kiedyś mi powiedziałeś, bo wiesz, Kuba, ja jestem ogólnie rzecz biorąc martwiący się. To tak koliduje z twoim talentem, lekkością, z jaką wszedłeś na szczyt, no i jednak jesteś ciągle gorącym.
Strasznie. Ty mówisz tak, jak każdy psychiatra, z którym się spotykam. Oni nie mogą tego zrozumieć właśnie, ale czym pan się martwi? Przecież pan, pan ma taki dystans do życia, pan robi kabaret, pan umie, umie y, obśmiać te rzeczy, którymi pan się martwi, a sam pan...
Lęki swoje.
Lęki, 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 tak.
Tak.
A ja na przykład prywatnie tego, tego nie umiem. Y, y, to mnie bardzo y, dotyka, dojmuje, a w tej chwili najgorszy mam jakby ten problem z tym, że, że wiesz, no, że jak już, patrz, to jest stary, jak w tej, w tej porąbanej łódce, że wiesz, ja bym wolał kajakiem, że do przodu, a to życie polega na tym, że zapierdzielasz, patrz, wszystkim się wydaje, że płyniesz do przodu, a ty jesteś tyłem.
Nie wiem. Nie rozumiem.
Starzejesz się, no po prostu wiesz.
Nie, ty, ale, ale...
To już jest ten... Y, y,
Tak, tylko ty mi się kojarzyłeś z takim cytatem, który chyba ci Szafer kiedyś powiedział, że jak chcesz...
Safer.
Słucham?
Safer.
Słucham? Tak ci... Że jak stoisz, stoisz na starcie i chcesz zrobić coś inaczej,
On tak mówił, tak. Nie, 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 nie. Ja go zapytałem, e, by, by, tak, ja pytałem go, wie pan, jak ja mam ugryźć tę rolę, bo on przyjechał, myśmy robili jego tekst i Safer, pan Safer <laughs> mówi, i ja mówię, wie pan, no ja nie wiem jak, on mówi tak, naprawdę, tajemnica aktorstwa polega na tym, że z innymi aktorami staje pan w blokach, proszę pana, i jest do biegu, gotowi, start.
jak zagrać jakąś rolę.
Pada strzał i wszyscy zapalają, ale pan w drugą stronę.
<laughs> Ale, ale to jest dokładnie twoja kariera, no.
I wiesz, i, i tylko, tak, i tylko na, tylko na ciebie patrzą wtedy, wiesz, bo mówię, no wariat jakiś biegnie, nie?
Ja od tego zacząłem swoją biografię, żebyś wiedział.
No nie patrzą na tych, kto wygrał. <laughs> Umknęło im, kto wygrał, kto był drugi, bo patrzą na tego debila, co leci, wiesz, w drugą stronę.
Ale przecież, Czarek, w tej metaforze jest metoda, a w tej metodzie jest opis trochę twojej kariery, no nie oszukujmy się.
Cała moja kariera taka jest, pod, pod prąd.
No właśnie.